26 stycznia 2008, 13 godzina treningu lotniczego. I dzisiaj chciałem pokazać Wam lądowania, jak to wygląda, jaki jest progres między dwiema godzinami lekcyjnymi. O, filmowała Ola, to jest akurat start. Ten mały samolocik to Jabiru, Jabiru 160C, dwumiejscowy, lekki samolocik rekreacyjny i właśnie podejście do lądowania. Samolot obniża się cały czas, cały czas zmniejsza pułap. Zaraz wyleci zza drzew, mam nadzieję, tak. I proszę bardzo, to będzie dobre, dobre lądowanie chyba. Coraz niżej nad ziemią, coraz niżej. Przednie, o, bardzo ładnie. Tylnie koła były niżej, przednie trochę wyżej. Samolot bardzo ładnie wylądował. Jeszcze raz to zobaczymy na powtórce. O, proszę, widać jak dokładnie widać teraz, jak te koła tylnie dotknęły pierwsze ziemi i dopiero po chwili przednie. To właśnie zapobiega kangurom, czyli temu, żeby się samolot nie odbijał. I to jest prawidłowa pozycja lądowania. No i start. Start mi idzie dobrze. A czasami tam oczywiście są jakieś drobne problemy i drobne błędy, ale to już jest kwestia praktyki i trenowania. I kolejne lądowanie. <clears throat> Coś mi się zdaje, że tym razem chyba nie będzie za dobre. Dosyć szybko samolot się obniża, jak widać. Teraz wytrzymanie nad ziemią i trochę się podniósł do góry. Zaraz za drzew się w wychylić. I proszę, i usiadł. Ale już nie tak dobrze. Widać było na wszystkie koła razem i tak troszeczkę mało stabilnie. To nie było dobre lądowanie w każdym wypadku. Mimo tego, że może nie wyglądało jakoś bardzo źle, ale to nie było dobre lądowanie. I znowu w górze. Na szczęście ten samolocik potrzebuje bardzo niewiele miejsca, żeby się rozpędzić i żeby znaleźć się w górze. To jest normalnie do 200 metrów, około 160, nawet 140. W zależności, wszystko zależy od tego, jaki jest wiatr. No i tu znowuż podejście, skręt na pas, wyrównywanie, załącza się flapy na pełen kąt po to, żeby zmniejszyć prędkość, zwiększyć opory i zwiększyć kąt schodzenia. Proszę, i znowuż schodzi i już wyrównuje. Tak, już leci nad ziemią, a trochę za wysoko. Znowuż nam wszedł za... O, tak i nie bardzo. Znowuż nie tak jak trzeba.
Aczkolwiek nie aż tak strasznie. I kolejna runda. Kolejna runda, zobaczmy teraz start. O, przednie koło zawsze się powinno podnieść wcześniej. Odwrotnie. A dwa koła główne w ostatniej chwili. Znowuż podejście. I co my tu mamy? Wyrównanie. Ach, i poderwanie do góry. Za późno wyrównanie. I proszę bardzo, i jeden kangur, i następny kangur, i znowuż bardzo złe lądowanie. Bardzo złe. Niestety. I teraz zobaczmy startowanie. Startowanie jest w porządku. Proszę, przednie kółko jest u góry. Widać, że jest u góry. Cały czas jest u góry. I już się zaczynają podnosić kółka boczne. A tego teraz nie widać, bo już oddaliła się, ale kółka boczne w drugiej kolejności zaczynają się odrywać. Trochę się odrywa zazwyczaj lewe koło, ale to są... Już nie będę tłumaczył dlaczego. I znowuż następne podejście. O! I trochę za... Tak, teraz dobrze, dobrze. Znowuż za wysoko. Nie. Niestety, nie jest to prawidłowe lądowanie. O, proszę bardzo, wszystkie kółka razem prawie, że wylądowały. A poza tym samolot jeszcze chciał lecieć. On się odrywa od ziemi tylko dlatego, bo on jeszcze chce lecieć. Powinien opaść na ziemię samolot wtedy, kiedy już nie jest w stanie dalej lecieć, bo już nie ma siły nośnej. To jest właśnie cała sztuka, dlatego trzeba lecieć nad pasem i wytrzymać go tak długo, jak się tylko da, aż dopóki on sam nie spadnie. Sam z siebie po prostu, ponieważ już nie będzie w stanie lecieć. No chyba jedno z ostatnich lądowań w tym dniu. I proszę, znowu za drzewami niestety za dużo nie widać. O, już chyba wylądował, odbił się, o, ponownie się odbił. I znowuż, to jest to, powinien cały czas lecieć nad pasem, nad pasem, nad pasem i wytracać prędkość. Prawdopodobnie też mogło być tak, że była zbyt duża prędkość przy podejściu. Znaczy, no tak, już przy samym pasie. I znowuż start. Widać charakterystycznie to lewe kółeczko się trochę szybciej podnosi, bo się niestety trzeba korygować sterem wysokości, kierunku. I kolejna lekcja już z 2 lutego, 15 godzina treningu. No i tu już zobaczymy, tych lądowań prawidłowych będzie znacznie więcej. O, proszę, wyrównanie. O, i to jest piękne. Wyrównanie i on leci nad ziemią. Cały czas leci nad ziemią, nad ziemią, nad ziemią i pac. I opadł. Jeszcze raz. Leci nad ziemią i zaraz skończy mu się siła nośna i sobie opadnie. I będzie bęc i bęc, już jest na ziemi. Już więcej nie jest w stanie lecieć, bo już ma taką prędkość, że już nie leci. Teraz oczywiście będzie się rozpędzał i będę startował, ale następne lądowanie tego typu. Znowuż zakręt, wyrównywanie. Ja jeszcze trochę krzywo jestem. Trochę miałem trudności, żeby wcelować w pas, niestety.
No, jeszcze nie tak. O, już. I teraz wyrównanie i już jest samolot na kursie. I już opada, proszę bardzo. I znowu na ziemię i wyrównuje. Trochę za bardzo poszedłem do góry. Nie, powinien bardziej nad ziemią lecieć, ale cały czas leci ładnie nad ziemią. Obniża się, obniża się i znowuż. I to jest prawidłowe lądowanie. I proszę bardzo. On cały czas leci nad ziemią, nad ziemią, aż w którymś momencie pach i opada. Dobrze, jeszcze raz pomęczę trochę. O, i konkretnie, i kolejne lądowanie. Proszę. I nad ziemią. I znowu, i bardzo ładnie. Jedynym problemem jest to, że ja ląduję tutaj teraz trochę za daleko. Tu jest kolejne. Zobaczmy. Zobaczmy. O, za wcześnie. Za wcześnie dotknął i proszę, i samolot chce jeszcze lecieć do góry. I teraz dopiero opadł. Proszę bardzo. Powinno być wytrzymanie. Bardziej powinien być wytrzymany. Tu jeszcze powinien być wytrzymany. A on opadł i on jeszcze chce lecieć. On jeszcze chce lecieć. Jeszcze ma tyle siły. I dopiero teraz za tym drugim razem już na tyle wytracił prędkość, że już opadł. To jest właśnie niestety ta sztuka. Wytrzymanie go nad ziemią. Tuż, tuż, tuż nad ziemią. O, a tutaj o przykład zupełnie właśnie widać było. Od razu po... O, proszę bardzo. Opadam, opadam i wyrównałem, za nisko wyrównałem i on już dotknął ziemi. Oczywiście uniósł się, bo on chce lecieć cały czas i dopiero teraz, o, i tak i widać, że zaczyna opadać, opadać, opadać i na te dwa kółka pierwsze i już jest. O, proszę, teraz dopiero nam się pojawił dymek, jest już na ziemi. No, tak. I chyba już jedno z ostatnich. Ostatnich. Tak, znowuż. I tak, wyrównanie, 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 wyrównanie. O. I tak to powinno wyglądać. Dokładnie tak. Wyrównanie i on nagle pach i opada. Na prawe kółko widać, że najczęściej jako pierwsze dotyka. No i dalej to już się tylko wyhamowuje. Trzeba zawrócić. I kolejna godzina lotu zaliczona. Lotu z instruktorem oczywiście. I nauki lądowania. Tym razem już większość lądowań była prawidłowa. No nawet mnie tutaj chyba będzie widać. To pierwsze to jest instruktor Karl, a tam w głębi siedzę ja. No właśnie dokołowujemy już do końca tej lekcji. To było tyle z Aeroklubu Gola.